Siema. W tym poradniku pokażę, jak zrobić różne rodzaje generatorów kobla. Będziemy potrzebowali wiadro z lawą, wiadro z wodą, szkło lub inny materiał do obróbki. Pierwszym sposobem będzie wykopanie dołka o długości pięć i po środku jeden klocek. Po jednej stronie wlewamy lawę, po drugiej wodę. Przykrywamy to szkiełkiem dla bezpieczeństwa. I tutaj kopiemy dołeczek i możemy kopać nasz kobel. To jest pierwszy sposób. Drugim sposobem jest podobna wersja tego, tylko że na dwie osoby. Kopiemy w ten sposób nasz yy, dołek. Po każdym rogu jeden w dół i dwa dalej. Po środku wlewamy lawę, po bokach wodę. I powinien nam powstawać kobl. O, teraz. Ten sposób jest właściwy. Teraz to przykrywamy lawą, szkiełkiem i kopiemy nasze dołki do siadania. Teraz też kopiemy tu, tu. Mamy jakiś dobry kilof, w ten sposób się przydaje. Ta, to jest drugi sposób. Trzecim sposobem jest latające. Budujemy słupek o wysokości trzech, obtaczamy to szkłem, wykopujemy środka i wlewamy w to lawę. Tutaj wykopujemy dołek, wlewamy szybko wodę i możemy kopać. To jest trzeci sposób. Teraz pokażę wersję, wersję tego na dwie osoby. Jak, poprzed, jak poprzednio robimy słupek. Tym razem przeciągamy to na dwie kratki. Trzy. Tak, tak. Tu będzie lawa. Tu będzie woda. To można zakopać. Tutaj dołek i tutaj. Wlewamy lawę i wodę.
I tu wykopujemy. Robi się kobel. No i to jest drugi sposób. Ładniejszy. No i chyba to było na tyle. Tu macie wszystkie rodzaje mojego pomysłu. Komentujcie, subskrybujcie, jeżeli się podobało. Łapka w górę. Pozdrawiam.